Czy Wojtek Szczęsny robi parodię, jeśli chodzi o jego zakończenie kariery, przygody w reprezentacji Polski? Czy tak naprawdę nie jest to sprytny ruch psychologiczny, tak? Wojtuś, zostań, zostań tylko w tej reprezentacji, bo bez ciebie ta reprezentacja to już po prostu kompletnie będzie pikowała. Kolejna sprawa to też jest taka, czyli to można było taki, uzyskać taki, że kibice mają go tak prosić. Kolejna sprawa to jest też taka, czy Wojtek, mówiąc o tym głośno, nie zostawia sobie takiej furtki, ale wiecie, nie miejcie do mnie pretensji, jak coś zawalę i tak dalej. Ja już kończę karierę, tak, na kimś innym wieszajcie psy. No właśnie, dzisiaj na temat właśnie tutaj sytuacji dotyczącej kończenia tutaj przygody, jeśli chodzi o reprezentację Polski. No i dlaczego tutaj to ogłasza Wojtek Szczęsny tak wcześnie, a czy nie powinno to być tak, że kończy się przygoda na przykład na mistrzostwach, Wojtek po prostu po mistrzostwach mówi, że kończy karierę, koniec, kropka, nie powinien się z tym wcześniej zdradzać ani później, podjąć taką decyzję, zakomunikować. No właśnie, a czy w ten sposób jak postępuje, to nie jest zagrywka psychologiczna? Bo o tym sobie porozmawiamy w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Chcę od razu powiedzieć, że ja bardzo cenię Wojtka Szczęsnego, jeśli chodzi o bramkarza, jeśli chodzi o jego występy w reprezentacji Polski, chociaż tutaj nie do końca uważam, że ten jego bilans nie jest taki aż fantastyczny, ale rzeczywiście w wielu kluczowych meczach po prostu Wojtek Szczęsny bronił tutaj jak lew bramki reprezentacji Polski, tego nikt mu nie zabierze. Jest kapitalnym bramkarzem, jednym z najlepszych na świecie, no sam fakt po prostu w jakich klubach występuje, jak muruje tutaj bramkę, jeśli chodzi o Juventus Turyn, to chociażby o tym świadczy. Natomiast e, na pewno tutaj, no, czyli, czyli trzeba oddzielić jakby kilka kwestii, tak? Kwestie po prostu gry Wojtka Szczęsnego w reprezentacji, od oddzielenia od sytuacji klubowej i od po prostu tego, jak, w jaki sposób chce się pożegnać z tą reprezentacją, tak? Dla mnie absolutnie jest to niedopuszczalne, w jaki sposób on praktycznie chce się pożegnać z tą reprezentacją, że już to komunikuje wcześniej, czyli jakby wykorzystuje taki mo- moment, znaczy motyw taki psychologiczny, tak? Po pierwsze tak, żeby co, kibice go mieli prosić, nie, Wojtuś, zostań po tych mistrzostwach, bo jak ta reprezentacja to już kompletnie będzie pikowała i tak dalej. Ostatnio było, to, to, to troszeczkę po prostu bezsensowne jest, tak, żeby tutaj to mieszać. Natomiast e, właśnie jeśli chodzi o Wojtka Szczęsnego, czyli tak, pierwsza sprawa, a więc, że kibice co mają prosić, żeby Wojtek Szczęsny dalej po prostu był bramkarzem. E, kolejna sprawa to też jest taka, że przecież Wojtek tym bramkarzem mógłby w tej reprezentacji być przez kilka lat. Kolejna sprawa też jest taka, że my mamy kilku świetnych bramkarzy, więc nawet jeżeli Wojtek Szczęsny nie będzie bronił między słupkami, to nie jest wielka tragedia, wielka katastrofa.
Wydaje mi się, że gorzej po prostu było, będzie w przypadku reprezentacji, jak na przykład Robert Lewandowski nie będzie w niej grał, chociaż on też tak dużo tych bramek nie ma, jak się popatrzy na jego występy, bilansy i tak dalej. Inna sytuacja, bo my często, nam się często nakłada jakby po prostu wizerunek i to, jak grają zawodnicy w klubach na grę w reprezentacji, albo to, jak oni kiedyś grali w tej reprezentacji, przez to, że tych meczów tak dużo nie ma w tej reprezentacji, tak? E, tak jak na przykład Bednarek, my ciągle pamiętamy Bednarka, jak świetnie się po prostu prezentował parę lat temu, czy na przykład Krychowiak, no, który już teraz nie występuje w tej reprezentacji, ale na przykład jak Krychowiak się kapitalnie prezentował i zawsze myśleliśmy, że odnosiliśmy te czasy w reprezentacji Krychowiaka, tak co on wtedy występował w Sewilli, w klubie, i że to w, też nastąpi w pewnym momencie. To nie nastąpi, to było, minęło. Natomiast kolejna sprawa to też jest takie psychologiczne z punktu widzenia Wojtka Szczęsnego, że on jak taką podejmuje decyzję, czyli jak teraz jedziemy na Euro, wygraliśmy praktycznie tutaj te baraże, no to teraz tak odpycha taką odpowiedzialność, tak, bo jak mówi, że po tej Euro zakończy przygodę z reprezentacją, no to nie można tak naprawdę rzucać winy na Wojtka Szczęsnego, nie można na niego po prostu wywierać presji, nacisku po prostu, tak, nie ma co od niego oczekiwać, bo on, on w ogóle robi łaskę, że po prostu wystąpi w tej reprezentacji. Zresztą wydaje mi się, że po prostu patrząc na Wojtka Szczęsnego, on coraz gorzej sobie radzi z presją, tak, że a, właśnie tam była kwestia tego, że on chce zakończyć tą przygodę w reprezentacji, ale też Wojtek Szczęsny kiedyś w wywiadach mówił, że on może zakończyć swoją karierę, przygodę po prostu piłkarską niespodziewanie, że to wcale nie musi trwać kilka lat, tak? Wydaje mi się, że po prostu tak, e, znaczy ja nie mówię, ja i tak go podziwiam, tak, no bo ta presja jest gigantyczna, jak on występuje w Juventusie, każdy błąd i tak dalej, to nie ma co się dziwić, tak? Być może on jest z tego właśnie pokolenia, że to nie jest kwestia tego, że fizycznie nie dojedzie, tak, czy po prostu już tutaj jeśli chodzi o refleks, czy po prostu umiejętności, tylko na przykład mentalnie będzie już wypalony, tak, tak mamy wypalenie zawodowe, tak wypalenie po prostu piłkarskie, że za duża presja, to nie ma co się śmiać, to są duże po prostu oczekiwania, tak, jeśli chodzi o kibiców, wiele ważnych meczów, tak, wiele po prostu drobnych błędów, które mogą zdecydować o tym, że mecz drużyna może przegrać, tak, czyli drużyna po prostu walczy, dzielnie wygrywa, a na przykład jeden błąd bramkarza powoduje, że drużyna po prostu remisuje, tak, albo jeden czy dwa błędy powodują, że przegrywa, tak, mecz, no więc no to jest, to jest duże ciśnienie, nie ma co się oszukiwać. Natomiast no, moim zdaniem Wojtek Szczęsny powinien to zakomunikować po mistrzostwach, po prostu powinien wystąpić na konferencji prasowej, powiedzieć to i koniec, kropka, a nie obnosić się praktycznie z tym wiele czasu, tak? Eee, co nie zmienia faktu, że on dał dużo tej reprezentacji polskiej, chociaż to było różnie, tak, to była taka sinusoida, eee, jeśli chodzi o występy po prostu Wojtka. Wydaje mi się, że na przykład on większy dostawał kredyt zaufania na początku swojej przygody, jeśli chodzi o reprezentację i w ogóle po prostu kariery klubowej. Troszeczkę to było na wyrost, tak? Że on szedł po prostu do góry, jeśli chodzi o karierę klubową, ale w tym czasie wydaje mi się, że mógłby nawet grzać po prostu ławkę, jeśli chodzi o reprezentację.
E, tak, a na przykład właśnie teraz powinien być tym numerem jeden, mając to doświadczenie gigantyczne, tak? Z drugiej strony, czy to jest też po prostu fair w stosunku do kibiców, że Wojtek Szczęsny, który dalej występuje w Juventusie Turyn, e, kończy karierę po prostu w przy-, przygodę z reprezentacją Polski, tak? E, czyli co, nie czeka na jakieś wielkie wpadki, wtopy, kiedy na przykład będzie szło nie, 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 nie do końca dobrze, jeśli chodzi o reprezentację, klub, karierę klubową i później na przykład też w rep-, w reprezentacji. E, on to tłumaczył w ten sposób, tutaj Wojtek Szczęsny, jeśli chodzi o reprezentację, że no tak, ale jak po prostu dalej by był w tej reprezentacji właśnie w tym wywiadzie na Futraku, a na YouTubie, że po prostu tak, że na przykład z, m, zmienia się też po prostu tutaj tak grupa piłkarzy, ale tam mówił, że nie wiadomo, czy by się zakwalifikował następny turniej, tak? No i to lepiej, że po prostu bramkarz kolejny, który będzie występował w tej reprezentacji w jego miejsce, będzie numerem jeden, no to niech on ma po prostu ma ten ból głowy, tak, czy zakwalifikuje się, czy też nie e, i tak dalej, tak? Ale nigdy nie masz gwarancji. Jeżeli to Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery się zakończy, to nie masz gwarancji po tym Euro, że następny po prostu turniej mistrzowski się za, reprezentacja załapie, e, tak, czyli jakby, czyli tak, jeżeli byłaby gwarancja jakaś, że na przykład na, na przyszłą imprezę jakąś wielką reprezentacja się załapie, to wtedy Wojtek by po prostu występował, bo wtedy na przykład, bo jakbyśmy się nie załapali na kolejną po prostu imprezę dużą, to wtedy byłyby co, pretensje w stosunku do Wojtka Szczęsnego, no nie wiem, takie po prostu chyba on ma tok myślenia, tak można by to interpretować, tak? Co to znaczy jakiś warunek konieczny, tak? Jak ja bym był piłkarzem reprezentacji Polski, to mój warunek konieczny jest taki, jestem sobie w tej reprezentacji, nie dojeżdżam, to kończę po prostu przygody w tej reprezentacji. Okej, byłbym w stanie nawet zrozumieć inną kwestię. Wojtek Szczęsny jest napastnikiem i na przykład albo po prostu, nie wiem, skrzydłowym i musi się skupić na karierze klubowej, chociaż tych meczów w reprezentacji, nie oszukujmy się, też tak dużo nie ma, no ale jest na przykład, nie wiem, po prostu skrzydłowym, występuje w topowej drużynie w Europie, e, tak, po prostu miał już tam parę kontuzji i naprawdę jeszcze chce dograć po prostu jakąś końcówkę w klubie. To okej, jestem w stanie zrozumieć, że kończy przygodę w reprezentacji, bo chce w stu procentach się poświęcić na karierze klubowej. Z drugiej strony nie mógłby dać po prostu stuprocentowej jakości, jeśli chodzi o reprezentację. E, tak, więc tutaj rzeczywiście mógłbym to zrozumieć, natomiast no, dziwi mnie tutaj to podejście praktycznie Wojtka Szczęsnego, e, tak, jeśli chodzi o reprezentację, co nie zmienia, nie umniejsza mu tego, co zrobi dla reprezentacji. No kapitalne występy, kapitalne mecze. E, jeśli chodzi o po prostu tutaj Wojtka Szczęsnego, aczkolwiek no, pamiętajmy, że mamy też topowych praktycznie bramkarzy, więc to nie jest jakiś duży, e, duża strata, tak, e, duża po prostu strata, bo akurat w przypadku bramkarzy to mamy tutaj to bogactwo, więc e, akurat tutaj nie jest jakaś duża, jakiś to po prostu duży problem, tak, jakiś to po prostu duży problem. Natomiast wyda-, wydaje mi się, że akurat Wojtek Szczęsny teraz powinien występować w tej reprezentacji, tak, eee, To też jest ciekawe, to znaczy, że co? Załóżmy tak, Polska, no nie załóżmy, no bo wiadomo, że Polska idzie na Euro, ale na przykład, nie wiem, osiąga jakiś gigantyczny sukces, no nie mówię, że mistrzostwo, ale wyjdziemy z grupy albo tam po prostu kilka meczów zwyciężymy, to znaczy, że co, Wojtek mówi, a nie, no zmieniłem zdanie, jednak po prostu nie kończę kariery. No to jest takie, to jest według mnie niedojrzałe, tak, no bo albo kończysz tą karierę, ale nie podajesz takiego przykładu, że tak, no nie wiadomo jak następne eliminacje, czy się załapiemy i tak dalej, to już nie, nie nowy bramkarz ma po prostu od samego początku być do końca i tak dalej. Trochę to dla mnie po prostu dziwne. Aczkolwiek rozumiem, że po prostu jest duża presja, duże ciśnienie tutaj na, na piłkarzy, na, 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 na tak, jeśli chodzi o zawodników, jeśli chodzi o bramkarzy. Tego na przykład wiele osób nie rozumie, po prostu dziennikarzy i kibiców mówi, no jak, no, oni presję, tak, no zarabiają duże pieniądze, jaka tam po prostu presja? No wiadomo, że presję ma ten tam pielęgniarka, która pracuje w szpitalu i tak dalej, no ale mimo wszystko Wojtek Szczęsny jak wychodzi tutaj tak w Juventusie, musi bronić po prostu tej bramki, rozliczany jest praktycznie z każdej interwencji, to wszystko dzisiaj jest analizowane, rozbierane na czynniki pierwsze. To nie jest tylko takie tam jakieś, jak to się tam mówi, jakiś grajek, tak? To nie te czasy po prostu, że za piłką sobie tam po prostu biega, bo dzisiaj naprawdę to jest duża taktyka i analizy, matematyka i tak dalej. Więc zdaję sobie sprawę, że tak może być. Natomiast tak jak powiedziałem, no, wydaje mi się, że tak, ten kredyt zaufania dla Wojtka był na wyrost na początku jego przygody, gdzie tutaj nie był do końca przygotowany. Nie chcę powiedzieć, że niedojrzały, tak, no bo że to źle po prostu brzmi, ale może miał po prostu predyspozycję, jeśli chodzi o karierę klubową, ale nie ten poziom jeszcze reprezentacyjny, o w ten sposób powiem. Natomiast teraz ma ten poziom i klubowy, i reprezentacyjny i powinien grać jak najdłużej po prostu, jak, jak jest po prostu w formie, jak jest w dyspozycji, tak? Więc no to na pewno mnie po prostu dziwi. Oczywiście no z tym proszeniem to nie wygląda tak, że po prostu kibice mają go prosić i on nagle po prostu zmieni decyzję po prostu pod kątem tego, że wiele lat. Natomiast też jest ciekawa sytuacja tutaj Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski dał taki wywiad dla Sportowych Faktów, jeśli się nie mylę, tak, dla Wirtualnej Polski. Tutaj Koźmiński z nim po prostu prze, przeprowadzał tą wywiadę, tę, tą rozmowę, ten wywiad. I tak Robert Lewandowski tak mówi po prostu tak z takim pół żartem, pół serio, że a Wojtek to już od kilku lat kończy tą karierę. Robert nawet nie do końca był po prostu przekonany do, co do tego, że Wojtek rzeczywiście po prostu kończy tą karierę. Tak, nie mówił z takim jedno, z jednoznacznym takim e, przekonaniem, tak, e, czy rzeczywiście to jest jakiś wygłup i to. Kolejna sprawa też jest taka, czy to jest tak, kibice mogą powiedzieć w ten sposób, no ale jak Wojtek dobrej dyspozycji występuje w Juventusie, w reprezentacji też, a wiadomo, że jego przyjacielem był, jest po prostu tutaj Krychowiak, który w tej reprezentacji już nie jest.
Mamy coraz więcej praktycznie zawodników, no ale to jest okej. To znaczy, że co, Wojtek, bo po prostu Krychowiaka już nie ma przyjaciela w reprezentacji, to już też kończy przygody w reprezentacji. Tak to może odczytać część kibiców. Ja nie mówię, że tak jest. No oczywiście w piłce po prostu yy, zawodowej, tak, nożnej po prostu to się zmienia, tak, no nie ma takich przywiązań emocjonalnych, przyjaźni, przyjaźnie to wiadomo, że tak, nawet jak tutaj po prostu Krychowiak kończył swoją przygodę w reprezentacji, to bo Wojtek tam wrzucił po prostu tak zdjęcie na Instagrama, że od lat, od dzieciństwa występowali w wszystkich reprezentacjach, tam U, tam siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i tak dalej po prostu. No okej, tak, ale na przykład kibice tak to mogą czytać. Aha, no bo Krycha już nie ma, no to Wojtkowi się po prostu robi przykro, tak, byli przyjaciółmi ee, i teraz to już nie, nie chce występować. A gdyby Krychowiak był po prostu to, co Wojtek dalej by występował. Oczywiście, no wiadomo, że to nie jest tłumaczenie, natomiast tak, może to część kibiców in, e, interpretować, odczytywać, którzy nie siedzą tak głęboko po prostu w piłce nożnej, tak, którzy po prostu nie wgryzają się praktycznie w tą piłkę nożną tak, aż tak mocno. Także tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o sytuację Wojtka Szczęsnego i reprezentację Polski. E, bo ja tak mówię, jak bramka, moim zdaniem jako bramkarz to on spokojnie jeszcze może kilka lat po prostu pograć na tym wysokim poziomie. O tym też mówił właśnie Robert Lewandowski w tym wspomnianym wywiadzie. I spokojnie jeszcze mógłby po prostu występować w tej reprezentacji. No ale z drugiej strony ktoś powie w ten sposób, no ale Wojtek, który cały czas występuje, niejako blokuje dostęp do reprezentacji. Jeżeli Wojtek e, zakończyłby swoją karierę, to też po prostu otworzyłoby się możliwość tak dla nowego bramkarza, który może po prostu być numerem jeden. No pytanie, czy tak rzeczywiście będzie, czy ten nowy bramkarz to nie będzie cały czas rotacja, tak? Też jest ciekawa sytuacja, że na przykład tak, jak trenerem selekcjonera reprezentacji Polski był Jerzy Brzęczek, doskonale to pamiętam, to Wojtek Szczęsny wracał z jednego z meczów do właśnie Turynu a, i był taki trochę tam wściekły, bo Brzęczek robi taką rotację, po prostu bo on tam pół roku stawia na tego bramkarza, pół roku na to i Wojtek Szczęsny po prostu taki dał wpis emocją, tak na Instagramie, upust też takim emocjom, że wraca do klubu, który zawsze go szanuje, ceni po prostu jego przygotowanie, coś mniej więcej tego typu, tak, że wiecie, jak wraca do Juventusu, to ma pewno to po prostu występ w, w, w pewnej jedenastce, tak, w, że występuje jako podstawowym jest bramkarzem, oczywiście mogą być jakieś tam kontuzje albo jakieś kwestie tam, że t-, trener podejmie, ale co do zasady jest numerem jeden. No a tutaj pomimo tego, że tak się świetnie radzi, radzi sobie w Juventusie, to przyjeżdża na kadrę i nie ma tej gwarancji, tak? Czyli on jakby był e, tak obrażony na to, że nie jest wyborem numer jeden, że to jest tak oczywiste, no jak, no Wojtek Szczęsny wiadomo, że będzie między słupkami, tak? Ale to też źle świadczy, tak? No to co, e, no, znaczy ja Moim, moim zdaniem to nie była dobra decyzja Jerzego Brzęczka, tak? No ale co to znaczy po prostu nie ma prawa podjąć selekcjoner takiej decyzji? To jest jakieś po prostu nadanie, to jest nadane, że tak, musi występować co mecz, po prostu warunek, nie wiem, jakiś konieczny, tak, bo nie ma innej możliwości. Dlaczego po prostu w ten sposób podejmuje taką decyzję? Nie dziwię się, jakby tam jakaś była scysja, jakieś spięcie, jakby, nie wiem, tutaj Jerzy Brzęczek go skrytykował i tak dalej, tak, e, czy jakieś po prostu, wiecie, gorsza relacja na linii po prostu selekcjoner i bramkarz i coś mu tam podpadł, ale nie pod kątem po prostu sportowym i stwierdza, że w takim systemie rotacyjnym. No ale one, bo nie stawia na niego jako numer jeden, tak, że on ma być jeden numer jeden, ma być, ma być doceniany i tak dalej. No ale przecież może w ten sposób właśnie taki ma po prostu pomysł na grę, e, tutaj miał, miał pomysł Jerzy Brzęczek, no wiadomo, tam to, to za bardzo nie wyszło, tak, ta po prostu, chociaż tam reprezentacja miała pewne sukcesy, no ale dlaczego po prostu takie podejście? A teraz na przykład sam Wojtek chce po prostu zrezygnować z tej gry dobrowolnie, tak, dobrowolnie. A być może też jest też inne tłumaczenie, być może po prostu Wojtek Szczęsny boi się e, takiego odrzucenia, że w pewnym momencie właśnie selekcjoner powie nie, ty Wojtek już grzej ławkę po prostu, stawiam na innego bramkarza i on tego na przykład nie będzie mógł znieść, a tak, i dlatego po prostu woli zakończyć tą przygodę z reprezentacją na swoich warunkach, w tym prime, w cudzysłowie, tak, na jakimś turnieju, niż na przykład przyjeżdżać na zgrupowanie, występować co drugi, co trzeci mecz, E, tak, bo być może byłaby taka sytuacja, ten czy inny selekcjoner by na przykład postawił na innego młodego bramkarza, no mamy tu różnych, tak, Bułkę i tak dalej, po prostu to, i na przykład czy Skorupskiego i na przykład by stwierdził, no tak, ale my nie możemy stawiać cały czas na Szczęsnego, bo musimy stawiać na innych, bo oni są perspektywiczni, oni już przez wiele lat mogą występować w tej reprezentacji i Wojtek Szczęsny po prostu tak daje takiego dyla z tej reprezentacji na swoich zasadach, mówi, aha, oni tak za chwilę będą stawiać na kogoś innego, jeśli chodzi o bramkarza, więc ja odejdę tutaj w fale, tak, jako ten, który po prostu wybronił tutaj tego karnego, no bo tak rzeczywiście było, tak, gdzie, dzięki czemu awansowaliśmy na, na mistrzostwa, e, tak, na Euro, e, być może po prostu będzie jakieś świetne parady na tych mistrzostwach, tak, i odejdzie takiej glorii, chwale i wszyscy będą potem, nie, Wojtek wróć, a jak Wojtek był i będzie się wracało praktycznie do legendy Wojtka i tak dalej, bo nie mógłby tego znieść, że przyjeżdżałby na kadrę, no to to też było takie egoistyczne, tak, no bo w pewnym momencie wiadomo, że po prostu albo tych powołań może nie dostawać, albo też po prostu może być system rotacyjny, czy też bram, czy też selekcjoner na niego może nie stawiać. No widzimy, że Wojtek Szczęsny to jest rocznik dziewięćdziesiąty, tak? Czyli ma teraz trzydzieści cztery lata, chociaż moim zdaniem on spokojnie mógłby do trzydziestego ósmego roku życia grać po prostu w tej reprezentacji, no ale być może się obawia, czy ten na przykład selekcjoner, czy też inny stwierdzi, no nie, trzeba stawiać na jakiegoś młodego bramkarza, dwudziesto-dwudziestoparoletniego, bo to on będzie przyszłością po prostu tej reprezentacji, będzie występował przez x lat, tak? I być może tego się obawia po prostu Wojtek Szczęsny.
Tak czy owak, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co nie zmienia faktu, że jest kapitanem, bramkarzem, e, bardzo dużo dał reprezentacji Polski. Natomiast no, dla mnie to jest dziwne, tak, bo moim zdaniem po prostu y, on powinien po mistrzostwach wyjść, y, powinien zwołać konferencję prasową i powiedzieć po prostu, że kończy przygodę z reprezentacją, nie jakimiś półsłówkami, że to, że ma tego, e, że może zakończy, bo tak mówię, no to te, znaczy teraz nie, miej, nie, nie miejcie do mnie pretensji, tak, Wojtek Szczęsny może powiedzieć, nie miejcie do mnie pretensji, nawet jak będą jakieś wielkie wpadki, babole nie, bramkarskie, no bo ja i tak już kończę po prostu przygodę i to takie odsuwanie od siebie po prostu odpowiedzialności, zdejmowanie ze siebie po prostu presji, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co na ten temat sądzicie, to wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie.